Moi sąsiedzi to familia złodziejska. Taka rodzina Soprano, tylko złożona ze zdecydowanie mniejszej ilości pieniędzy i zdecydowanie większej ilości płodowego zespołu alkoholowego. Mieszka dokładnie nade mną, więc słyszę prawie wszystko, co się u nich odpierdala. Składa się z babki, ma około 60 lat, a wygląda na 200, dwójki rodziców, jakiejś ciotki mieszkającej z nimi, trzech sepków i dwóch karyn oraz niekończącej się liczby znajomków, którzy potrafią u nich siedzieć tydzień. Wszystko to na 49 metrach kwadratowych. Sytuację lokalową ratuje tylko to, że cały czas jedna lub dwie osoby przebywają w więzieniu. Karyny się na 99% kurwią, bo często wychodzą z domu ubrane w drogie rzeczy, reszta chodzi w szmatach. Sepki okradają piwnice, samochody i gimbusów z telefonów. Kiedyś policja im wbiła do piwnicy i znaleźli tyle zapierdolonego towaru, że musieli podjechać vanem. Vanem! Starzy już nie popełniają przestępstw wymagających wysiłku fizycznego, tylko ewentualnie sprzedają lewą wódkę u siebie. Ciotka to samo. Mimo patologii są bardzo przywiązani do tradycji i kultywują więzi rodzinne. Za każdym razem jak są jakieś święta albo czyjeś urodziny, to od rana zapierdalają w odświętnych, czystych strojach i już po południu zaczynają celebrować. Raz byłem przed wejściem do klatki świadkiem, jak jedna z Karyn miała inny pomysł na spędzenie Wielkanocy niż jej ojciec. Ona akurat wychodziła z klatki, a on wracał ze sklepu z siatą browarów.
Kurwa, gdzie ty idziesz? Wielkanoc jest do chuja pana, masz z rodziną być.
Gówno mnie to obchodzi, jadę do Mirka.
Oż kurwa jebana rodzinę, to szanuj.
Plaskun na mordę.gif. Potem wziął ją za włosy i zaprowadził do domu. Świętowanie zazwyczaj rozpoczyna się od kulturalnego 100 lat, również w święta religijne, a potem następuje regularna libacja alkoholowa. O tych imprezach mógłbym napisać książkę, ale ostatnio była jedna szczególnie imbowa. Późnym wieczorem wszyscy już napierdoleni drą mordy. Nagle zaczęła się awantura.
Gdzie jest flaszka, co miałem schowaną w łóżku?
Spierdalaj, nie brałam.
Gdzie jest kurwa, pytam?
Mówię, nie brałam, odpierdol się. Słychać jakieś tłuczone szkło i łamane meble, szamotanina.
Cześć kurwa powiesz?
Słychać już bardziej zza okna niż przez pulpit. Skurwysynu, zostaw mnie, ubiję cię! Jeb w krzakach, które mam pod oknem, mieszkam na parterze, ląduje ciotka XD. Otwieram okno, pytam, czy żyje, a ona jak gdyby nigdy nic, wstaje i zatacza się kompletnie napierdolona. Pytam jeszcze raz, a ona odpowiada, tylko się potkłam, panie władzo! I zapierdala z powrotem do mieszkania, jakby nic się nie stało. Libacja trwa zupełnie normalnie dalej. Wygląda na to, że zarówno sprawca, ojciec, jak i pokrzywdzona zapomnieli o całym incydencie, aż po jakiejś godzinie znów słychać wrzask ojca.
Kurwa, gdzie jest wódka, co miałem w tapczanie?
No i ciotka znowu próbowała z pomocą ojca zostać magikiem. Znowu wstała po chwili i poszła. Ale już nie do mieszkania. Kradzione.